Jeśli prowadzisz stronę W W W opartą na WordPressie lub innym systemie C M S i potrzebujesz dostępu do bazy danych, ale nie wiesz, jak się do niej zalogować, sprawdź ten materiał. Jeśli posiadasz bazę danych w L H kropka P L, możesz skorzystać z panelu PHPMyAdmin do jej zarządzania. Panel umożliwia dodawanie i usuwanie danych oraz modyfikowanie struktury bazy. Jeśli posiadasz dane dostępowe do bazy danych Twojej strony W W W, zaloguj się na Twoje konto w panelu klienta i przejdź do zakładki Serwery, bazy danych MySQL. Kliknij przycisk PHPMyAdmin i w oknie logowania podaj nazwę użytkownika Twojej bazy danych oraz jego hasło. Jeśli nie pamiętasz danych dostępowych do Twojej bazy danych, a posiadasz stronę opartą na WordPressie, zaloguj się do serwera F T P Twojej strony, korzystając z klienta F T P, na przykład FileZilla, i otwórz plik W P myślnik config kropka P H P, który znajduje się w katalogu plików Twojej strony W W W. Kliknij na niego prawym przyciskiem myszy i wybierz opcję Podgląd edycja. W pliku znajdź pozycję D B user, to nazwa użytkownika Twojej bazy danych, oraz D B password, to hasło do Twojego konta bazy danych. Skopiuj te dane i wprowadź w formularzu logowania do panelu PHPMyAdmin. Po zalogowaniu otrzymasz dostęp do bazy danych i wszystkich jej tabel. To wszystko. Właśnie zalogowałeś się do bazy danych, w której możesz modyfikować i przetwarzać dane Twojej strony W W W.